Cześć wszystkich, witam bardzo serdecznie na kanale. Dzisiaj porozmawiamy o telefonie, którego używam już ponad 3 lata, czyli o iPhone 14 Pro Max. Odpowiemy sobie na bardzo konkretne pytanie, czy w 2026 roku nadal warto go kupić, czy może to już moment, w który lepiej rozejrzeć się za czymś nowszym. Używam iPhone'a 14 Pro Max pół roku po premierze, więc mam perspektywę nie jednego miesiąca, ale ponad 3 lat codziennego użytkowania. To oznacza setki godzin ekranu, tysiące zdjęć, aktualizację systemu, spadki baterii i normalne zużycie. I właśnie z takiej perspektywy chcę dziś o nim opowiedzieć. Na początek wygląd i jakość wykonania. Ten telefon nadal wygląda bardzo nowocześnie. Stalowa ramka, matowe szkło z tyłu i charakterystyczna wyspa aparatów sprawiają, że wciąż czuć tą klasę premium. Kiedy wyciągam go przy kimś z nowszym iPhone'em, różnice wizualne naprawdę nie rzucają się w oczy. To pokazuje, jak ponadczasowy jest ten design. Ekran to jeden z najmocniejszych punktów tego modelu. Mamy tutaj 6,7 calowy wyświetlacz OLED z odświeżaniem do 120 Hz. Po 3 latach nadal uważam, że to świetny panel. Kolory są żywe, kontrast jest bardzo dobry, a jasność pozwala bez problemu korzystać z telefonu nawet w pełnym słońcu. Scrollowanie jest płynne i przyjemne, a przejście z 60 Hz na 120 kiedyś było ogromnym przeskokiem jakościowym. Dzisiaj to już standard, ale w 2026 roku ten ekran wciąż nie odstaje od nowszych modeli. Dynamiczna wyspa, która w momencie premiery była czymś świeżym, dziś jest już normalną częścią systemu. Po tych 3 ponad latach mogę powiedzieć, że to rozwiązanie faktycznie jest praktyczne. Szybki podgląd muzyki, nawigacji czy timera działa wygodnie i naturalnie. To nie jest tylko bajer, tylko coś, co realnie wykorzystuję. Przejdźmy do wydajności. iPhone 14 Pro Max ma procesor A16 Bionic i nawet w 2026 roku ten układ nadal daje radę. W codziennym użytkowaniu nie czuję, żeby telefon był wolny. Aplikacje otwierają się szybko, animacje są płynne, przełączanie między programami nie powoduje przycięć. Gram okazjonalnie w bardzo wymagające gry i nie zauważyłem poważnych problemów z płynnością. Oczywiście nowe modele mają już mocniejsze procesory i lepsze GPU, ale szczerze mówiąc w codziennym użytkowaniu różnica nie jest drastyczna. To nadal bardzo szybki telefon. Co ważne, przez te 3 lata nie miałem sytuacji, w której system stał się już nieużywalny po aktualizacji. iOS działa stabilnie, a wsparcie systemowe to jeden z powodów, dla których starsze iPhony wciąż mają sens. Teraz aparat, czyli coś, co dla wielu osób jest kluczowe. Główna matryca 48 megapikseli nadal robi świetne zdjęcia.
W dobrym świetle fotografie są ostre, mają dobrą dynamikę i naturalne kolory. W nocy tryb nocny nadal działa bardzo dobrze i w wielu sytuacjach trudno powiedzieć, że to już czteroletni telefon. Nagrywanie wideo to wciąż poziom, który spokojnie wystarcza do tworzenia materiałów na social media czy nawet YouTube. Stabilizacja jest bardzo dobra, kolory wyglądają naturalnie, a jakość 4K nadal prezentuje się profesjonalnie. Przez te 3 lata nagrałem nim mnóstwo materiałów i nigdy nie czułem, że aparat mnie ogranicza. Najbardziej odczuwalna zmiana po 3 ponad latach to bateria i tutaj trzeba być szczerym, każda bateria z czasem się zużywa i w moim egzemplarzu również widać spadek kondycji. Telefon nadal wytrzymuje cały dzień przy umiarkowanym użytkowaniu, ale przy intensywnym dniu muszę czasami doładować go wieczorem. Jeśli ktoś planuje kupić używany egzemplarz, bardzo ważne jest sprawdzenie stanu baterii. W wielu przypadkach będzie to około 80-85%, co oznacza, że wymiana może być w najbliższym czasie konieczna. Na szczęście wymiana baterii wciąż jest tańsza niż zakup nowego telefonu, więc nawet jeśli doliczymy ten koszt, nadal możemy zmieścić się w rozsądnym budżecie. I teraz dochodzimy do najważniejszej kwestii, czyli ceny. W 2026 roku używanego iPhone'a 14 Pro Max w wersji 128 GB w dobrym stanie można znaleźć za około 2000 zł. To już zupełnie inna półka cenowa niż w momencie premiery. Za te pieniądze dostajemy duży ekran 120 Hz, bardzo dobry aparat, świetną jakość wykonania i nadal wysoką wydajność. Pytanie brzmi, czy za około 2000 zł znajdziemy coś lepszego? Oczywiście na rynku Androida jest sporo ciekawych propozycji, często z większą baterią czy nowszym procesorem, ale jeśli ktoś jest w ekosystemie Apple, korzysta z iMessage, AirDropa, Apple Watcha czy MacBooka, to iPhone 14 Pro Max w tej cenie zaczyna być naprawdę rozsądną opcją. Czy kupiłbym go drugi raz w 2026 roku? Jeśli miałbym budżet około 2000 zł i zależałoby mi na dużym ekranie oraz solidnym aparacie, to tak, rozważyłbym go bardzo poważnie. Natomiast jeśli różnica w cenie między nim a nowszym modelem byłaby niewielka, wtedy dopłata mogłaby mieć większy sens ze względu na duże wsparcie i świeższą technologię. Podsumowując, po prawie 4 latach użytkowania mogę powiedzieć, że iPhone 14 Pro Max starzeje się bardzo dobrze. To nadal szybki, solidny i uniwersalny smartfon, który w odpowiedniej cenie w 2026 roku ma dużo sensu. Najważniejsze jest sprawdzenie stanu baterii i ogólnej kondycji urządzenia przed zakupem. Dajcie znać w komentarzach, czy wy w 2026 roku kupilibyście iPhone'a 14 Pro Max za około 2000 zł w wersji 128 GB, czy jednak wolicie dołożyć do nowszego modelu. A jeśli materiał był dla Was pomocny, zostawcie pod nim łapkę w górę i subskrybujcie kanał, bo przed nami jeszcze więcej takich technologicznych tematów. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!